Teraz gospodarka. Stopa bezrobocia wyniosła w czerwcu 4,9%, podał Główny Urząd Statystyczny. To najniższy wynik od sierpnia 1990 roku. Co jest tego przyczyną i jak wygląda sytuacja na opolskim rynku pracy, sprawdzała Hanna Honisz.
Przeglądanie ofert pracy, zarejestrowanie się jako osoba bezrobotna lub podnoszenie kwalifikacji. Cel wizyty w Urzędzie Pracy może być różny. Ruch na miejscu umiarkowany.
Myślałam o właśnie rejestratorce medycznej albo salowa, coś w tych, pomiędzy ludźmi.
I są takie oferty?
Nie wiem, bo jeszcze się nie zarejestrowałam.
Ja pracuję w sektorze transportu międzynarodowym i ja nie mam problemu z znalezieniem pracy. Teraz akurat udaję się do Urzędu Pracy w celu rejestracji i pod zatrudnienie, podniesienie kwalifikacji na C plus E.
W Powiatowym Urzędzie Pracy w Opolu od kilku lat działa Senioralne Centrum Pracy, które pomaga znaleźć zatrudnienie emerytom. Ofert dla osób starszych nie jest zbyt dużo.
Pomoc w księgowości, pojawiają się takie oferty jak w drobnym handlu i pojawiają się też oferty przy pracach porządkowych.
Niewiele ponad 19 tysięcy, taki jest aktualnie poziom bezrobocia w województwie opolskim.
W porównaniu do analogicznego okresu zeszłego roku to jest spadek o ponad 1600 osób. Jeśli chodzi o stopę bezrobocia, to mamy ją na poziomie 5,6%. Jest to spadek o 0,5% w porównaniu do zeszłego roku.
Jest to najniższe bezrobocie w naszym regionie od 1990 roku. Obecnie rąk do pracy brakuje w sektorze edukacji, pomimo podwyżek dla nauczycieli, a także w innych branżach pracodawcy poszukują pracowników.
Kolejne dwa sektory takie to jest produkcja, gdzie mamy wszelkiego typu operatorów urządzeń linii produkcyjnych, spawaczy, ślusarzy itd. I sektor budowlany, wszelkiego rodzaju zawody związane z budowlanką. Jeżeli chodzi o usługi, to te takie dosyć popularne stanowiska sprzedawców, kasjerów, osób obsługujących klientów.
Zatrudnienie łatwo znaleźć też w gastronomii, w opiece nad starszymi czy w pracach porządkowych. Hanna Honisz, Kurier Opolski.